Trudne sprawy, brak odwagi na osobistą rozmowę ze specjalistą. To właśnie z myślą o tych osobach, którym niełatwo jest się dzielić swoimi problemami, powstał portal społecznościowy sądeczanina Jakuba Juszczyka, zwycięzcy polskiej edycji konkursu Startuper Roku. Z grupy wsparcia może skorzystać każdy.
Na naszym portalu jest szeroki wachlarz wyboru. Zresztą jak jakiejś grupy wsparcia nie będzie, to można ją taką stworzyć, bo to jest platforma. No bo naszym celem jest właśnie wspólne dążenie do przezwyciężania wszelkich trudności, bez względu na to, czy borykamy się z depresją, uzależnieniem, otyłością, bulimią, przeżywamy żałobę, czy jakąś inną traumę, czy też właśnie walczymy z ciężką chorobą. Rozmawiając właśnie przez portal, co jest ważne, można się otworzyć, uświadomić sobie wagę swoich problemów, no i uczynić ten milowy krok w walce z nimi.
Za pomocą aplikacji RMF MAXXX mówił Jakub Juszczyk, który ze swoim projektem będzie walczył o laury międzynarodowej edycji Startupera Roku. Warto dodać, że konkurs organizowany jest w 55 krajach. Biorą w nim udział młodzi przedsiębiorcy oraz ich pomysły oceniane pod względem innowacyjności, wpływu na środowisko lokalne i ogół społeczeństwa oraz wykonalności i potencjału rozwojowego. Trzymamy kciuki. Polska.